Szkocja. Druga połowa XVI wieku. Król Jakub VI Stuart po wielu perypetiach, w tym stracie matki, która została skazana na śmierć i ścięta na rozkaz królowej Elżbiety I, postanawia wreszcie ustabilizować swoje własne życie osobiste. W tym celu postanawia wybrać sobie odpowiednią żonę, odpowiednią oczywiście pod względem politycznym. Wybór pada na księżniczkę Annę Duńską, córkę króla Fryderyka II. Jakub doprowadza negocjacje przedmałżeńskie do końca, a następnie poślubia swoją nową żonę, po czym udaje się, by zabrać ją do jej nowego kraju, czyli do Szkocji. Problemy pogodowe stają im lekko na drodze, ale wygląda na to, że małżeństwo jest szczęśliwe i zgodne, przynajmniej na początku. Czy tak pozostanie? Czy Jakub będzie szczęśliwy i czy znajdzie wspólny język ze swoją nową żoną? Dowiedzmy się. Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Dalsze problemy pogodowe niestety nie ułatwiały przeprawy do Szkocji. Tak jak mówiłam, małżonkowie zawarli ślub, tym razem ślub odbył się osobiście, doszło do nocy poślubnej, wyglądało wszystko naprawdę fantastycznie, jednak niestety z powodu pogody nie dało się wyruszyć do Szkocji. Był to oczywiście w pewnym sensie minus, ale również Jakub szukał plusów w tej całej sytuacji i plusem było na przykład to, że mógł więcej czasu spędzić z rodziną swojej nowej żony. A rodzina Anny była bardzo zżyta. Dla Jakuba to była zupełna nowość. Jakub nigdy wcześniej nie miał tego typu stosunków rodzinnych, nie wiedział, co to znaczy być zżytym ze swoją rodziną, no bo od dziecka praktycznie nie miał rodziny, a tą, którą miał, tracił natychmiast i tak naprawdę nigdy nie mógł być pewien, kiedy i kto go zdradzi. Więc ta sytuacja bycia z rodziną Anny Duńskiej powodowała, że on czuł się spokojny, czuł się szczęśliwy i wreszcie wiedział, po co tak naprawdę jest mu ten ślub. Oczywiście mówimy tutaj cały czas o początkach małżeństwa, zawsze wtedy wszystko wydaje się być bardziej różowe i kolorowe. W każdym razie sam dwór Danii bardzo odpowiadał Jakubowi. Odpowiadały mu bale, odpowiadały mu turnieje rycerskie, odpowiadały mu dysputy naukowe. Spotykał wielu znanych ludzi, poznał m.in. astronoma Tycho de Brahe, z którym nawet prowadził rozmowy. Ten człowiek bardzo go fascynował. Zresztą Jakub miał ogromny szacunek zawsze do ludzi, którzy odznaczali się ogromną wiedzą. Oprócz tego Jakub wypracował sobie miłość do mocnych trunków, przebywając na dworze duńskim, co zresztą zostało mu już do końca życia. W końcu nastała wiosna i zaczęła poprawiać się pogoda, więc istniała szansa, że tym razem wreszcie uda się wyruszyć do Szkocji.
Jakub nakazał oczywiście wyruszenie swoim ludziom wcześniej, nakazał również przekazanie dyspozycji co do tego, w jaki sposób mają być przygotowane pałace, ponieważ chciał, aby wszystko było absolutnie perfekcyjnie przygotowane na przyjazd jego żony. Chodziło mu o to, by jej po prostu zaimponować. Tymczasem dla doradców Jakuba była to wreszcie dobra wiadomość. Od pewnego czasu już naciskali na króla, by ten jak najszybciej wrócił do kraju. Nie chodziło o to, że ktoś za nim tak bardzo tęsknił, chociaż zawsze bardzo ryzykowne dla monarchy jest opuszczenie kraju na dłużej, no bo wiadomo, że kiedy kota nie ma, to myszy harcują. Natomiast chodziło głównie o to, że pobyt Jakuba w Skandynawii generował olbrzymie koszty. Jakub nawet będąc w gościach nie żałował sobie, jeśli chodzi o wydatki, a wiemy przecież, że potrafił wydawać naprawdę bardzo dużo. Tymczasem Jakub nie robił sobie absolutnie nic z tego, że straszono go, iż naprawdę te skarbce całkowicie pustoszeją poprzez jego pobyt w Skandynawii. On po raz pierwszy czuł się szczęśliwy, kochany i przede wszystkim bezpieczny w otoczeniu swojej nowej rodziny, a właściwie rodziny swojej żony, którą potraktował jak własną. Pierwszy raz w życiu ktoś okazywał mu uwagę i atencję. Pierwszy raz w życiu nie musiał co chwilę oglądać się za siebie, czy nie zostanie zadźgany, czy nie będzie na niego zamachu, czy jakiegoś innego porwania. Więc tak naprawdę nic dziwnego, że z powrotem do Szkocji aż tak bardzo mu się nie spieszyło, ale oczywiście rozumiał, że musi wracać, nie może pozostać na zawsze w Danii, no bo tam jest jego miejsce, tam jest jego ojczyzna i tam jest jego robota. Stosunki pomiędzy małżonkami wydawały się być całkiem niezłe. Jakub uważał, iż Anna go pociąga, uważał, że jest interesująca, więc myślę, że był zadowolony z tego, jaką żonę sobie wziął. Jednocześnie niestety nie można powiedzieć tego wszystkiego o dworze szkockim, ponieważ dwór szkocki był nieprawdopodobnie podzielony. I tutaj nie chodzi wcale o Annę. Oni ogólnie byli bardzo między sobą podzieleni, zarówno politycznie, jak i religijnie. I bardzo szybko różnego rodzaju konflikty czy też różnice zaczęły wychodzić na jaw. Na przykład kwestia namaszczenia królowej. Anna miała zostać oczywiście koronowana na królową Szkocji, natomiast Kościół szkocki był przeciwny namaszczeniu. Jakub natomiast upierał się, iż do namaszczenia musi dojść. Oczywiście doprowadził do tego, że namaszczenie się odbyło, ale to pokazało po prostu, jak dużo jest różnego rodzaju tarć. Drugą kwestią była kwestia kosztów koronacji. Mianowicie doradcy w bardzo klarowny sposób wyłożyli Jakubowi stan jego skarbca, który był niezbyt obiecujący.
I Jakub tak naprawdę okazało się, że wydał niesamowite sumy, będąc w Skandynawii. W związku z czym doradcy delikatnie dawali mu do zrozumienia, że należałoby jednak troszeczkę skromniej tę koronację zorganizować po to, żeby po prostu tych kosztów już nie generować. Jakub nie chciał nawet o tym słyszeć. Chodziło mu o to, by jego żona była prawdziwą królową, żeby przywitać ją z pompą. W związku z czym żądał, żeby wszystko było idealnie, żeby na niczym nie oszczędzać. No i oczywiście doradcy w tej sytuacji nie za bardzo mogli zrobić cokolwiek. To oczywiście dobrze świadczy o królu, że chciał zaimponować swojej żonie, ale bardzo źle świadczy o nim pod kątem bycia królem, że po prostu narażał kraj na ruinę. Tymczasem rozpoczęło się zadawanie pytań i szukanie przyczyny opóźnienia króla Jakuba Stuarta w wyruszeniu do Szkocji. Oczywiście zła pogoda niektórym nie wystarczyła jako argument, że jednak król powinien był przeczekać. Zaczęto szukać przyczyn złej pogody. Serio. I oczywiście znaleziono te przyczyny. Co było przyczyną? Czarownice. Uznano, że z całą pewnością pogoda pogorszyła się za sprawą działania jakichś mrocznych sił, które próbowały przeszkodzić młodej parze w podróży do Szkocji. Zaczęto więc szukać tych czarownic, a ponieważ Dania już od pewnego czasu słynęła z polowań na czarownice, więc bardzo szybko aresztowano podejrzaną osobę, która oczywiście się przyznała, zdradzając jednocześnie nazwisko swojej współtowarzyszki, która również się przyznała. Na pewno nie przyznały się po dobroci. Myślę, że mogło mieć coś z tym wspólnego torturowanie i to dosyć ostre czarownic w tym czasie, więc uznano, że czarownice są winne. Ale żeby nie było tak prosto, okazało się, że czarownice przecież, nawet o największych mocach, same nie dadzą sobie rady. W związku z czym duńskie czarownice na pewno musiały współpracować ze szkockimi czarownicami. A ponieważ w Szkocji od 1563 roku czary karano śmiercią, zaczęto polowania na czarownice i tam, żeby szukać wspólniczek bądź wspólników tych duńskich czarownic, które pokrzyżowały plany króla Jakuba Stuarta. Jakub, jako człowiek, który wierzył w naukę, oczywiście początkowo powiedzmy, że był bardzo sceptycznie nastawiony do kwestii czarownic i ich udziału w jego opóźnieniu. Jednak kiedy okazało się, że ta afera z czarownicami zaczyna zataczać coraz szersze kręgi, że coraz więcej osób zostaje aresztowanych, ponieważ to wyglądało jak taki łańcuszek szczęścia, z tym, że to był łańcuszek nieszczęścia, że jedna aresztowana osoba pod wpływem tortur ujawniała kolejne nazwiska. Często były to nazwiska zupełnie randomowe, ale chodziło o to, żeby po prostu skończyły się tortury, więc trzeba było rzucić coś, jakiś ochłap informacji, żeby po prostu odczepiono się, dano spokój i zaprzestano tortur.
Wkrótce okazało się, że Jakub się zaangażował, bo jak zobaczył tyle osób ze swojego otoczenia, które nagle zostaje oskarżone o czary, po prostu zaczęło go to wciągać coraz bardziej i zaczął czuć, że sam musi się zaangażować. Później bardzo często sam był obecny w czasie przesłuchań czarownic i czarowników, sam przysłuchując się, a nawet przesłuchując osoby oskarżone, chciał mieć pewność, że wszyscy winni zostaną ukarani. Okazało się dodatkowo niedługo później, że nawet ludzie z bardzo bliskiego otoczenia Jakuba mieli coś wspólnego z czarami. Oskarżono m.in. hrabiego Francisa Bothwella, który był spokrewniony z tym lordem Bothwellem, który rzekomo porwał Marię Stuart i został później jej mężem. Wtrącono go do więzienia, jednak Bothwellowi udało się uciec. Nie dało się uciec jednak od oskarżeń, iż aresztowanie Bothwella nie miało nic wspólnego z tym, że był on czarownikiem, a była to próba po prostu pozbycia się przeciwników króla Jakuba dokonana przez jego sekretarza Maitlanda. Maitland był jedną z najbardziej zaufanych osób króla Jakuba Stuarta. Niestety królowa Anna już takim zaufaniem go nie darzyła. Tak naprawdę nie ufała mu, uważała go za nieszczerego karierowicza i dlatego w tej sytuacji, gdy Bothwell uciekł z więzienia, ona stanęła właśnie po stronie Bothwella, twierdząc, że te oskarżenia są absurdalne i po prostu należałoby zaprzestać ścigania go, tym bardziej, że przecież on jest w jakiś tam sposób spowinowacony z królem. Jednak Jakub się uparł i wkrótce Bothwell musiał uciekać, musiał się ukrywać, zdany był na siebie i tak naprawdę tylko na to, że uda mu się umknąć przed karą, która z całą pewnością na niego czekała. O dziwo, ludzie, mimo iż bali się czarownic, no bo była to sytuacja, w której ludzi straszono i tak naprawdę każdego mogły dotknąć czary, ludzie stawali po stronie Bothwella. Po pierwsze dlatego, że wierzyli, iż oskarżenia wobec niego są, delikatnie mówiąc, mocno naciągane. Po drugie dlatego, że po prostu nie darzyli sympatią króla Jakuba. Jakub tracił bardzo dużo sympatii z uwagi na to, że bardzo mocno dystansował się od swoich poddanych. On cały czas stawiał siebie w takiej wyższości w stosunku do ludzi, nie chciał się za bardzo pokazywać, nie chciał się z nimi spotykać, nie chciał się z nimi w żaden sposób bratać. Dodatkowo jego pobyt w Skandynawii sprawił, że ludzie po prostu zwyczajnie przestali go cenić, zapomnieli niejako o nim, był zbyt odległy i to jest właśnie konsekwencja tego, o czym mówiłam, że porzucenie królestwa na tak długi czas na pewno nie było dobrym posunięciem ze strony króla. Niestety królowa Anna też nie cieszyła się szczególną sympatią narodu. Ludzie jej nie znali, Nie wiedzieli, kim jest. Poza tym czekali na informację o następcy tronu, wciąż ta informacja się nie pojawiała, a wiadomo było, że gdyby okazało się, że Anna jest w ciąży, na pewno to by zdecydowanie bardziej ociepliło jej wizerunek i spowodowało większą sympatię ludzi w stosunku do niej. Tymczasem jej obrona Bothwella w pewien sposób odwróciła się przeciwko niej, bo choć ludzie Bothwella popierali, uważali, że tak intensywne poparcie królowej dla Bothwella musi oznaczać, że ma ona z nim romans. I właśnie o romans z Bothwellem oskarżono 16-letnią wówczas królową Annę Duńską. Bothwell tymczasem zbierał swoich zwolenników i w końcu postanowił uderzyć na króla Jakuba, który przebywał wówczas w Holyrood House 27 grudnia 1591 roku. Bothwell wraz ze swoimi ludźmi najechał Holyrood House, usiłował dostać się do sypialni króla, rozwalając bądź podpalając drzwi. Nie udało mu się to. Postanowił później zaatakować Maitlanda, to też mu się nie udało, więc ogólnie można powiedzieć, że był to dość nieudany atak, ale jednak paranoicznego Jakuba mógł wystraszyć. Jakub cały czas żył przecież w przekonaniu o tym, że w końcu ktoś go zamorduje, no i stało się. Ruszyli na niego, chcieli go zabić, czyli dobrze wiedział, co się będzie działo i dobrze wiedział, że będzie ofiarą i ten jego strach oczywiście był napędzany tego typu wydarzeniami. Jakub był po prostu przerażony, ale i wściekły. Jego paranoja sięgała zenitu, postanowił, że na pewno nie można tego tak zostawić. Część ludzi Bothwella została schwytana i powieszona, niestety sam Bothwell zdołał uciec. W związku z czym Jakub postanowił przewieźć swoją żonę w bezpieczne miejsce, a sam wraz ze swymi ludźmi udać się w pościg za Bothwellem. I tu znowu poszło wszystko nie tak jak powinno, ponieważ w czasie pościgu król na swoim koniu wjechał do rzeki Tyne i niestety koń przewrócił się, zrzucając Jakuba, którego ostatecznie trzeba było z tej rzeki ratować, żeby się nie utopił. Więc na pewno nie był to taki efekt, o jaki Jakubowi chodziło. W pewnym sensie można powiedzieć, że się ośmieszył. Dodatkowo nie był to jedyny problem Jakuba. Sama sprawa Bothwella spowodowała w państwie totalny chaos. Po prostu to, co się działo dla ludzi, było w pewnym sensie niedorzeczne. Ale nie był to największy problem, ponieważ jeszcze okazało się wkrótce, iż przechwycono posłów, którzy mieli przy sobie listy podpisane przez najważniejszych możnowładców katolickich ze Szkocji. Listy były jedynie podpisane, nie było tam nic więcej. Miały one zostać dostarczone do Hiszpanii dla króla Filipa II, który miał na tychże listach wpisać to, co uznałby za stosowne, mając już po prostu na ślepo zgodę na to katolików ze Szkocji. Ewidentnie chaos wymykał się spod kontroli i ewidentnie Jakub potrzebował naprawdę silnego doradcy. Posiadał takowego doradcę, Maitlanda, jednak należało zrobić wszystko, żeby Maitland dogadał się z królową Anną, ponieważ różniło ich bardzo wiele. Najważniejszym takim, czy też zapalnym punktem, który ich poróżnił, była kwestia ziem, ponieważ Spierali się o te same ziemie, chcieli posiadać te same ziemie i należało doprowadzić do tego, by wreszcie ten konflikt zażegnać, po to, żeby właśnie zaprowadzić porządek w państwie. Udało się to zrobić, udało się zażegnać konflikt między Maitlandem i królową Anną po to, żeby doprowadzić sytuację do porządku. Tymczasem Bothwell udał się do Anglii, gdzie poprosił o wsparcie finansowe. Okazało się, że nie był to pierwszy raz. Okazało się bowiem, iż Bothwell finansowany był przez Anglików. Chodziło o to, żeby właśnie wprowadzić chaos i troszeczkę osłabić Jakuba i pozbawić go tej takiej wręcz zarozumiałej i aroganckiej postawy, którą reprezentował w stosunku do Anglików w ostatnim czasie. Bothwell, otrzymawszy pieniądze, postanowił wrócić do Szkocji i po raz kolejny w 1593 roku zaatakować Holyrood House. Znowu szczęście bądź nieszczęście polegało na tym, że Jakub tam przebywał. Tym razem Bothwellowi udało się wedrzeć do sypialni króla. Jakub był absolutnie przerażony, jednak jeszcze bardziej był zdziwiony, kiedy Bothwell padł przed nim na kolana, podając mu miecz, aby ten zabił go, jeśli potrafi. Był to jednocześnie akt poddania się, ale równocześnie chęć w pewien sposób ośmieszenia króla. No bo co, jeśli król wystraszony jak mysz nie potrafi zabić człowieka, który wdziera się do jego sypialni? Czy takiemu królowi można ufać? Czy jest to silny człowiek, na którym można polegać, który będzie w stanie poprowadzić państwo? Jakub okazał litość Bothwellowi, decydując się na to, by mu wybaczyć. Chodziło o to, by sytuację w jakiś sposób rozwiązać. Oczywiście nie mógł go tak po prostu puścić wolno, to by bardzo źle o nim świadczyło i zachęcało ewentualnych następnych zamachowców. Natomiast doszli do porozumienia, iż Bothwell zostanie osądzony w publicznym procesie, ale następnie ułaskawiony przez Jakuba i z całą pewnością wróciłby w pewnym sensie do łaska, na pewno cieszyłby się spokojnym życiem w miarę, gdyby nie to, że znowu zaczął się buntować przeciwko królowi i w końcu Jakub poprosił o pomoc, zaapelował o pomoc w schwytaniu rebeliantów katolickich i Bothwell musiał ratować się ucieczką na kontynent, gdzie już pozostał. Te katolickie rebelie, czy też próby rebelii, tak naprawdę to była zmora Jakuba przez cały czas. Wciąż z jego paranoją uważał, że na pewno katolicy będą chcieli go zabić. Zresztą co jakiś czas pojawiały się grupki, które ujawniały swoje poglądy i były to poglądy zdecydowanie przeciwko królowi. Jednak już wkrótce wreszcie coś radosnego wydarzyło się na dworze i coś innego przykuło uwagę Jakuba Stuarta, mianowicie królowa Anna była w końcu w ciąży. Skoro ogłoszono ciążę, skoro królowa spodziewała się dziecka, wyglądało na to, że małżeństwo kwitnie. Nic bardziej mylnego. Ten początkowy Taki dość pozytywny wizerunek małżonków, wzajemny wizerunek małżonków, ta taka w pewnym sensie sympatia i nawet można powiedzieć fascynacja, bardzo szybko zmieniła się w rozczarowanie. Jakub najprawdopodobniej oczekiwał, iż żona będzie dla niego wszystkim i zastąpi mu wszystkich faworytów i będzie takim wyrafinowanym partnerem pod każdym możliwym względem. Natomiast Anna okazała się być na pewno bardzo trudnym przeciwnikiem, ponieważ mimo młodego wieku była bardzo zdecydowaną osobą, doskonale wiedziała, czego chce, była uparta, angażowała się w życie polityczne, nie była takim milczącym dodatkiem do króla, kwiatkiem do kożucha, była osobą, która miała swoje własne zdanie i nie zamierzała we wszystkim słuchać swojego męża, czego ewidentnie Jakub chyba oczekiwał. Oczekiwał m.in., że Anna przestanie kontaktować się ze swoimi katolickimi przyjaciółmi. Anna bowiem, mimo że sama była protestantką, miała wielu przyjaciół katolików, sympatyzowała z katolikami. Jakub obawiał się, że te jej sympatie mogą go drogo kosztować, wiedząc już o tym, że te rebelie katolickie się pojawiają. Jednak Anna oczywiście była na tyle uparta, że postanowiła trzymać się swego i nie zamierzała mężowi ustępować. Oczywiście dla Jakuba najważniejsze w tej sytuacji było to, co pomyśli o nim świat. Był z siebie dumny, że spłodził następcę tronu, dokopał w ten sposób tak bardzo symbolicznie królowej Elżbiecie I, pokazał też światu i wszystkim, którzy w niego wątpili, że jest prawdziwym, stuprocentowym mężczyzną skłonnym spłodzić następcę tronu. Natychmiast rozpoczęto przygotowania do porodu. Natychmiast królową przewieziono do Stirling, gdzie według tradycji miała oczekiwać na poród. Zawsze w momencie, kiedy już ciąża była zaawansowana, kobiety udawały się w takie, powiedzmy, zaciszne miejsce do jednego z pałaców, który był przygotowany, aby tam doszło do porodu. W przypadku Anny Boleyn na przykład był to zamek w Greenwich. Jeżeli chodzi o Annę właśnie w Stirling, tam przygotowano jej komnatę. W komnacie, nie wiem, czy kiedyś mieliście okazję widzieć to nawet w filmach, czasami jest pokazane, jak kobiety, które mają urodzić dziecko, są trzymane w takich bardzo ciemnych komnatach. Nie chodziło tu do końca o to, żeby nie wpuszczać światła słonecznego. Chodziło o to, żeby w takiej komnacie było bardzo ciepło. W owym czasie wierzono bowiem, że tylko w cieple zagwarantowany jest poród, który zakończy się sukcesem. W innym razie mogłoby dojść do śmierci dziecka bądź matki. Annę trzymano w pomieszczeniu, w którym grube kotary zasłaniały okna, poza jednym oknem, które było odsłonięte, by wpuścić trochę światła. Towarzyszyły jej oczywiście wyłącznie kobiety. Poród był kobiecą sprawą. Mężczyźni do porodów nie byli dopuszczani, nawet się nie garnęli i nawet nikt nie oczekiwał, że oni przy tym porodzie będą. W związku z czym tam właśnie Anna miała w spokoju czekać na poród po to, aby oczywiście wszystko skończyło się dobrze.
A wiemy, że porody w owym czasie kończyły się różnie, więc dlatego tak ważne było to, by właściwie się do tego momentu przygotować. 19 lutego 1594 roku królowa Anna Duńska urodziła swoje pierwsze dziecko – chłopca. Chłopiec otrzymał imiona po obydwu swoich dziadkach, po ojcu swojej mamy i po ojcu swojego taty, Fryderyk Henryk, jednak z czasem wszyscy nazywali go Henrykiem. Tymczasem kolejny skandal wstrząsnął Szkocją, gdy okazało się, że jubiler królowej Anny przez cały czas ją okradał, a później zbiegł do Anglii. Udało się go schwytać i oczywiście powiesić, ale jednak zaczęły się pogłoski o tym, że ci ludzie, którzy pojawili się teraz w otoczeniu królowej, których ona sprowadziła do Szkocji, nie są godni zaufania i na pewno to wszystko nie skończy się dobrze. Anna tak naprawdę zupełnie nie dbała o tą sytuację. Dla niej najważniejszy był teraz chrzest jej dziecka. Natomiast dla Jakuba był to kolejny policzek, ponieważ już i tak poddani uważali go za takiego dość nieudolnego, nie potrafiącego podjąć żadnych decyzji i działań władcę, a gdy okazywało się, że ludzie z najbliższego otoczenia po prostu go okradają, no to tylko dowodziło, że ci ludzie, którzy tak twierdzili, mieli rację, że Jakub jest nieudolny i nie potrafi w żaden sposób, w bardzo taki ostry, ale stosowny sposób rządzić krajem. To nie wyglądało zbyt dobrze dla Jakuba, nie wyglądało dobrze to, że jego poddani nie darzyli go sympatią i tak naprawdę sprawa stała otwarta, czy ludzie teraz zapałają sympatią do jego żony, gdy na świat przyszedł następca tronu, czy w dalszym ciągu będą powody do tego, by odczuwać swego rodzaju antypatię zarówno do Anny, jak i do Jakuba. To, że król jest nielubiany we własnym państwie, to nigdy nie jest dobra rzecz. Moi drodzy, jak zawsze bardzo serdecznie Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, komentarze, lajki, przemiłe słowa. Bardzo Wam dziękuję za wszystko, co piszecie, bardzo Wam dziękuję, że udostępniacie moje filmy, bardzo Wam dziękuję, ponieważ cały czas nas przybywa, powoli, powoli, ale przybywa. Chciałabym, żeby przybywało nas jeszcze więcej, chciałabym, żeby ten kanał jak najbardziej się rozwijał, a właśnie wtedy ma szansę się rozwijać, kiedy będzie nas jak najwięcej, kiedy po prostu jak najwięcej osób może się dowiadywać o tym, o czym opowiadam. Bardzo się cieszę, że oprócz osób, które wracają, są też nowe osoby, więc te osoby serdecznie zachęcam do tego, by wróciły do dawnych odcinków. Oczywiście zawsze do tego zachęcam. Tak samo jeśli nie pamiętacie tego, co było, wracajcie do dawnych odcinków. Pracuję cały czas nad podcastem, nie wiem dokładnie, kiedy uda mi się ten podcast stworzyć, ale na pewno on będzie. Być może ruszymy z tym na jesieni, kiedy już wszyscy wrócą z wakacji, będzie taki dobry moment, żeby zacząć podcast właśnie. Natomiast tymczasem zapraszam Was, póki trwają wakacje, oczywiście na zwiedzanie Londynu z polskim przewodnikiem. Zapraszam do pisania maili na biuro@londynzprzewodnikiem.com. Piszcie, że jesteście z Wyspy Historii, wtedy ja Was na pewno oprowadzę. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki Wyspy Historii. Do zobaczenia. Pa!